Skoro potrafisz czuć smutek i złość bez powodu, to czy możesz czuć się dobrze bez powodu? Twoim prawdziwym celem nie jest sukces czy idealny dzień. Celem jest wytrenowanie mózgu i ciała, by utrzymać nieustannie wysoką częstotliwość emocji na co dzień. Dzieci cię wkurzą, żona cię wkurzy, mąż cię wkurzy, pracodawca cię wkurzy, klient cię wkurzy, wszyscy cię mogą wkurzyć. Pytanie, jak szybko zejdziesz i wejdziesz do góry. Bo całym celem jest wejście jak najszybciej z powrotem w te wibracje, które są wibracją miłości i spokoju. Dlaczego to ważne? Gdy tkwisz w frustracji, hormony stresu jak kortyzol utrzymują się wysoko. Cierpi serce, odporność i pamięć. Ale gdy świadomie wybierasz wdzięczność, radość czy spokój, nawet bez zewnętrznego powodu wypełniasz układ nerwowy serotoniną i dopaminą. On o tym nie wie, nie rozumie, co się dzieje. Ważne, że te hormony się pojawiają. Myślisz wtedy jaśniej, szybciej regenerujesz się, przyciągasz lepsze reakcje. Wysoka wibracja to nie jest sztuczna radość. To emocjonalny stan operacyjny, który czyni cię twórczym, odpornym i magnetycznym. Najlepszym przykładem jest Jezus Chrystus. Kiedy był w różnych sytuacjach, on nie obniżał swojej częstotliwości. Szybciej współczuł innym, którzy wchodzili w ten stan i on trwał przy nich. Ale on sam był zawsze wysoko, niezależnie od tego, co się działo. Bo tak jak mówił, kiedy jest burza naokoło łodzi, ty utrzymujesz ten spokój w głowie. A wszystko inne niech się dzieje. Ty masz czystość i spokój w głowie.